Witajcie, witajcie, to znowu ja, GóralGra i witam was w kolejnym odcinku z gry The Witness, czyli nasze kochane zagadki. Jesteśmy tutaj, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli zrobiliśmy te wszystkie panele. Dostaliśmy zejście do nowego pomieszczenia. O. No, to trzeba przyznać, że to jest spoko. Tylko że właśnie. O co tu może chodzić? Dobra, coś włączyłem. Tu się też włączyło. A, widzę, że woda opada. Tak mi się wydaje właśnie, że woda opada, tylko że... Czekajcie, czy to jest możliwe, że takie byłoby rozwiązanie tego problemu? Czyli tak, tak, tak i tak. Nie. Więc... Aha, nie. Ale nie, no teraz patrzcie się, no pokazuje... Teraz pokazuje tarczę. Chyba że to jest odbicie znowu lustrzane. No w sumie tak. Czyli skoro tak, to... Tak nie zadziałało. Dobra. <laughs> Teraz pytanie, czy ja mam podnieść... Tutaj nam zasłania. Jak mam na to spojrzeć? Dobra, tu gdzieś miałem... Czyli wychodzi na to, że musiałbym...
No jednak chyba nie zadziałało. Ale możemy dać tak. I teraz powinno się... Chyba się podnosi. Okej, dobra. Widzimy to bardzo ładnie. Czyli jest tak, tak, tak. Czyli tak, tam się zaczynało z tej strony, więc to może być... Więc to może być... Tak, nie? No coś takiego było na pewno. Czekajcie, weźmy sobie jeszcze, zróbmy pyk. Teraz będzie schodziło w dół. Dobrze to schodzi tak pomału. Dobra, no mamy... Dobra, mamy tak. No, tam było... Czekajcie. Dobra, tam się zaczynało u góry. Chyba że może nie będzie tego. Nie. Tak. Nie. Ale czekajcie, no. Skoro to jest... No teraz jest za nisko. Włączmy sobie to jeszcze raz. Znając życie, będę się tutaj bardzo pewnie głowił. No ale teraz pod światłem bardzo ładnie to widać, że to jest na tej prostej się zaczyna, potem przechodzi cały skos i w dół, czyli taka powiedzmy zetka. I to się zaczyna w tym miejscu. Pyk, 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 tak. To nie działa. Skoro to jest odbicie lustrzane, to może zadziała tak. A widzicie, jednak.
Okej, i teraz tak. Znowu pewnie będzie trzeba obniżyć wodę, żeby sobie popatrzeć. Światło jest. Tu na razie nie widzę światła, które by padało. Nie wiem też, z której strony patrzeć, ale... No i co teraz? No i dobra, i powiem wam tak, zeszło na sam dół i szczerze powiedziawszy, i dupa z tego. Tu jeszcze mamy jakieś obejście. Troszkę mi laguje, nie wiem czemu. Chyba że ja muszę być właśnie pod innym kątem. Okej, dobrze, że tu są włączniki wszędzie, to mogę sobie po prostu włączyć i stać, czekać. Nie muszę chodzić do tych łączników, więc to jest spoko opcja. I szczerze powiedziawszy, ja tu nic nie widzę z tego punktu widzenia. No, powiem tak. Patrzyłem stąd, stąd, stąd. Gdybym poszedł tutaj, tu jest jakaś dziwna rzecz. Może ja mam przez to popatrzeć właśnie na tamto. Dobra, ustawmy się tak. Okej, i co teraz? Tak, jest, widziałem światło. Dobra, czyli jak zejdzie na sam dół, w sumie nie musimy już czekać.
Włączymy, żeby to się napełniało. Ale rzeczywiście widziałem to światło. Widziałem tą poświatę gdzieś w tym miejscu. Dobra, idzie, tak, światło jest i... No nie, jednak nie. Jednak nie. Pytanie... Czekajcie. Ja sobie tutaj pójdę. A, to też jest jakieś zadanie. A może to jest zadanie, że trzeba wszystko zrobić? Nie wiem, poleciałem z głupa, ale... Akurat tutaj nic nie widać. I tu mamy... Ale laguje. Matko Bosko. Tu też mamy jakieś zadanie, tylko że tu jest do włączenia lampa, a lampę można włączyć gdzieś tam. To mnie właśnie ciekawi gdzie. Chyba że... No dobra, skoro jesteśmy tutaj, skorzystajmy z tego, że... Szczerze powiedziawszy, nie wiem właśnie jak to... Gdzie to mam stanąć, żeby to zadziałało. Na razie patrzę na tą planszę, ale ja nie widzę... Szczerze powiedziawszy, w ogóle nie widzę żadnej drogi narysowanej. <laughs> Dobra, zeszło na sam dół i gówno z tego, szczerze powiedziawszy. Bo...
No tu jest tak. To jest fajnie zrobione, bo jest odbicie tam. To jest odbicie od tego. Ale... Czekajcie. Zrobimy jeszcze inaczej. Włączymy wodę do góry. I muszę obserwować jeszcze inne rzeczy, bo może jest coś, na co ja nie zwracam uwagi. Ciekawe, czy ten kamień, czy czasem na tym kamieniu jest taka rysa, czy ten kamień czasem nie daje podpowiedzi, jak mamy iść. W sumie, jeżeli tak by było, to wychodzi na to, że musiałbym spuścić wodę na sam dół i teraz tak. Widać rysę od lewego górnego w dół, w prawo, po skosie. O! Patrzcie się, jak to ładnie teraz idzie. No i co w związku z tym, bo jest tylko jedna rysa. Skoro tak, to tak nie zadziała. Może tak. Tak też nie. Ale czy ta rysa w ogóle... Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czego tu się trzymać w ogóle, bo tu jest tyle rzeczy, bo jest i ten kamień, jest ta woda, która się podnosi, są różne te rusztowania. Próbuję coś ogarnąć, ale tu nie widzę. Tam to zadziałało, jest wszystko spoko.
A czekajcie, nie ma jakiegoś zejścia na przykład. Dobra, tu nie mam zejścia, nie mogę iść dalej. Nie ma czegoś na przykład, dzięki czemu mógłbym... Właśnie się zastanawiam. Szczerze powiedziawszy się zastanawiam. Nie wiem, szczerze powiedziawszy, co tu może być takiego, kurczę, co... Aha, dobra, tam widzę odbicie tamtego, a tamto... Nie wiem w sumie, co będzie tamto uruchamiało, ale mogę spróbować jeszcze zrobić tak i nie patrzeć na tą planszę, bo może tamto uruchomi mi jakąś lampę albo coś. Dobra, patrzę na tamtą planszę, ale szczerze cień idzie tak samo. Cień się nie zmienia. Dobrze mówię? No dobrze mówię. Cień jest taki sam. Tu się odbija światło. Czekajcie, bo teraz tak. Chcę iść tutaj, to miejsce. Tutaj też nic nie widać. Gdzie ja bym mógł iść? Tu nie widać tego. Tu jest też jakaś plansza. Można się pobawić z nią też, ale... No dobra, mniejsza z tym. Dobra, teraz stąd widzę tą planszę. Właśnie, mamy tu jakiś włącznik. Tu jest włącznik. I teraz stąd mógłbym jeszcze obserwować tamtą planszę. Ale czy mi to coś da? W sumie jestem tutaj zasłonięty przed światłem. Może to o to chodzi? Czy raczej nie?
Próbuję coś dostrzec, ale powiem wam, że ciężko. No dobra, opadło na sam dół. Tego tutaj już nie widzę, więc też nie wiem, jakie jest odbicie. Chociaż coś tam widać trochę, ale z której strony bym musiał podejść? Tak nic to nie daje. Ani na jedną, ani na drugą planszę nie widzę żadnej różnicy. Tutaj nie mogę nic zrobić. To jest monitorek. Nie wiem, może jest coś. Może jest coś, czego jeszcze nie zauważyłem, ale w sumie od czego może się odbijać? No tylko od wody. No i można powiedzieć, jak w tamtym odcinku wszystko fajnie poszło, tak tutaj trzeba będzie wymyślić nowe pomysły. Cóż, zostawiam Was z tym w tym odcinku. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę, suba. To by było na tyle. Pozdro z Podhala. Trzymajcie się. Cześć.